Cześć, z tej strony Magda Kadziak ze Światowego Ruchu Katolików na rzecz Środowiska. Dzisiejsze zadanie to post o chlebie i wodzie w intencjach papieża. Bardzo często, gdy Kościół modli się w intencjach papieskich, wydaje nam się, że są takie ogólne intencje, które papież ma w sercu, natomiast są one bardzo konkretne, dzielą się one na ewangelizacyjne i powszechne. W styczniu była to intencja ewangelizacyjna o promocję pokoju na świecie, w lutym intencja powszechna o usłyszenie wołania migrantów, natomiast w marcu jest to intencja ewangelizacyjna za katolików w Chinach. Już w Ewangelii Marka w ósmym rozdziale Jezus wskazuje na to, jak bardzo ważnym aspektem i częścią naszego życia modlitewnego jest post. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam wszystkich uczestników tegorocznego wyzwania Zdrapki Wielkopostnej, żeby w tym dniu pościć tę intencję, żeby modlić się za ludzi, którzy bardzo często budują podziemny kościół, żeby zobaczyć w tym, papież Franciszek bardzo często w Laudato Si podkreśla, że miłość naszych bliźnich jest to bardzo dużo szersza miłość niż tylko do ludzi, których widzimy, których znamy, których możemy spotykać. Dlatego bardzo serdecznie zachęcam do dzisiejszego postu w intencji papieża, w intencji katolików w Chinach.